Pierwszy jakby komunikat radosny, który był z założenia, no jakby od razu mógł wywnioskować, że za tym kryje się na
Oczy wszystkich zwrócone są na Huberta Urbańskiego, znanego i cenionego prezentera, którego twarz przez lata kojarzyła się z elegancją, spokojem i wiarygodnością. Nikt jednak nie spodziewał się, że za tą medialną fasadą kryje się tajemnica, która przez miesiące, a może nawet lata nie ujrzała światła dziennego. Wszystko zaczęło się całkiem niewinnie, od jednego pozornie banalnego pytania zadawanego przez partnerkę. Pytania, które rozbiło rzeczywistość na kawałki. Dlaczego Hubert tak często znikał bez słowa wyjaśnienia? Dlaczego unikał rozmów o przyszłości? Dlaczego wciąż nosił ten sam sygnet, mimo że wcześniej deklarował, że nie wierzy w symboliczne ozdoby? To były tylko drobne sygnały, z początku łatwe do zignorowania, ale z czasem zaczęły układać się w niepokojącą całość i wtedy stało się coś, co zmieniło wszystko. W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, kiedy większość ludzi szuka spokoju i stabilizacji, Urbański nagle znika na kilka dni. Po powrocie nie tłumaczy się, nie mówi nic, aż do jednej przełomowej nocy. To właśnie wtedy, w ciszy czterech ścian, przerywa milczenie i wyznaje coś, czego nikt nie mógłby przewidzieć. Nie chodziło o zdradę, nie chodziło o sekretny romans, chodziło o coś znacznie poważniejszego, coś, co postawiło całą ich relację pod znakiem zapytania. On był już mężem. Legalnie, formalnie, a co najgorsze, wciąż. Ale to dopiero początek, bo kim była ta kobieta, o której nigdy nie wspomniał? Dlaczego ich ślub nie widnieje w żadnych mediach ani rejestrach publicznych? Jak to możliwe, że przez tyle lat nikt, nawet najbliżsi przyjaciele, nie mieli pojęcia o podwójnym życiu prezentera? Ta historia to nie tylko sensacja, to układanka pełna luk, półprawd i niepokojących zbiegów okoliczności. A najdziwniejszy element? Dokument, który przypadkiem wpadł w ręce partnerki i który uruchomił lawinę pytań, na które odpowiedzi mogą być bardziej wstrząsające niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Dokument był stary, lekko pożółkły na brzegach, jakby ukrywano go w miejscu, gdzie światło i czas nie miały dostępu przez lata, ale podpisy na nim były świeże. Atrament jeszcze nie do końca wsiąkł w papier, a data, ta jedna data nie dawała spokoju, była zaledwie sprzed kilku miesięcy, co oznaczało, że ślub nie tylko był aktualny, ale też zawarty już po rozpoczęciu nowego związku, który wydawał się autentyczny, szczery, pełen planów na przyszłość. Partnerka Huberta trzymała w rękach coś, co w jednej chwili zamieniło się w zimny, namacalny dowód zdrady emocjonalnej i prawnej jednocześnie. A najdziwniejsze było to, że nazwisko kobiety na dokumencie zupełnie nic jej nie mówiło. Żadne wspólne znajome, żadne powiązania, nic, co mogłoby wyjaśnić, dlaczego ta druga żona, bo tak ją musiała nazwać, w ogóle istniała odkrycie. To nie było jednak końcem, a początkiem czegoś znacznie większego. Im bardziej drążyła, tym więcej detali wypływało na powierzchnię w jednym z portfeli, który Hubert rzadko zabierał ze sobą, ale tym razem zostawił nieuważnie. Znajdowała fotografię trójki ludzi, pozornie zwykłe rodzinne zdjęcie, kobieta, dziecko i on uśmiechnięty z ręką na ramieniu chłopca. Chłopiec był podobny do Huberta. Do złudzenia linia żuchwy, kształt brwi, ten sam grymas ust, nie mogło być mowy o przypadku. Jednocześnie głęboko w jednej z kieszeni marynarki ukrytej w tylnej części szafy, w kartonowym pudełku znajdowała starą kartkę pocztową wysłaną z Włoch, podpisaną przez kogoś, kto określał siebie jako T. Z dopiskiem: wszystko wraca na swoje miejsce. Partnerka Huberta nie mogła zrozumieć sensu tych słów, ale intuicyjnie czuła, że to klucz do całej układanki. Kolejne tygodnie były jak powolne zanurzanie się w wodzie, której temperatura rosła z każdą chwilą, coraz trudniej było oddychać, coraz mniej było punktów oparcia, a każdy gest i każde słowo Huberta po jego wyznaniu brzmiały teraz inaczej, miały inny ciężar, inny rytm zdarzeń, przybrały nowy kontekst. Nawet jego milczenie w niektórych momentach nagle stawało się odpowiedzią. Z trudem przyznał, że kobieta z dokumentu to nie przeszłość, a teraźniejszość, że ślub był elementem porozumienia, którego nie mógł złamać, nie z powodu miłości, ale z powodu długu, który sięgał wielu lat wstecz, długu nie tylko finansowego, ale też moralnego. Hubert miał przeszłość, o której nie wiedział. Nikt, nawet najbliżsi media, znali tylko jego publiczną twarz, a ta prywatna została tak skutecznie ukryta, że teraz wychodziła na powierzchnię z siłą tsunami i porywała ze sobą wszystko, co stało na drodze jego nowego życia. Kobieta, która sądziła, że zna go lepiej niż ktokolwiek inny. Teraz z dnia na dzień uczyła się go od nowa, jakby żyła z kimś zupełnie innym. W jednym z laptopów odkryła archiwalne wiadomości z kodowanymi nazwami plików, pozornie puste, ale po ich otwarciu wyświetlały się krótkie klipy nagrane ukrytą kamerą, rozmowy z tą drugą kobietą nagrane potajemnie przez Huberta lub przez nią? Treść była pełna napięcia, niepokojących sformułowań. Nie możemy pozwolić, by to wyszło na jaw. On nie może się dowiedzieć o chłopcu. Wszystko musi zostać tak, jak było. Rozmowy nagrywane w różnych miejscach, czasem w aucie, czasem na tarasie, z widokiem na morze, a raz nawet w jakimś biurze z ciemnymi żaluzjami, które szczelnie zasłaniały światło. Z zewnątrz atmosfera tych nagrań była duszna, przesiąknięta lękiem i napięciem. Partnerka Huberta zaczęła śledzić jego ruchy, sprawdzać logi G P S w telefonie, którego wcześniej nigdy nie dotykała. Odkryła, że regularnie co dwa tygodnie znikał na dziewięć godzin.
Zawsze w środę między jedenastą a dwudziestą, bez wyjątku trasa prowadziła do niewielkiej miejscowości na północy kraju, w której nie mieli żadnych znajomych. Kiedy w końcu zdecydowała się tam pojechać, znalazła dom stojący na skraju lasu z zamkniętymi oknami i skrzynką pocztową pełną listów. Niektóre z nich miały to samo nazwisko co ona, ale z innym imieniem. Czy to możliwe, że Hubert miał drugą rodzinę równoległe? Życie zbudowane na iluzji, że można wiecznie ukrywać prawdę przed światem. Wróciła do Warszawy z sercem ściśniętym, jakby ktoś ścisnął je w imadle. Kiedy Hubert wrócił, spojrzał na nią, jakby wiedział, że wszystko już wie. Nie padło żadne słowo, ale to milczenie było najgłośniejszym krzykiem, jaki kiedykolwiek usłyszała w tym momencie. Wszystko zaczęło się sypać jak domek z kart jej wspomnienia, wspólne wieczory, rozmowy, dotyk, który wydawał się szczery. Teraz wszystko miało posmak fałszu, nawet zapach jego perfum wydawał się obcy, a przecież kochała go bezwarunkowo, nie pytając o przeszłość, nie żądając odpowiedzi, których teraz desperacko potrzebowała. I gdy myślała, że już nic więcej nie może się wydarzyć, otrzymała wiadomość głosową na skrzynce mailowej. Nadawcą była kobieta o miękkim głosie, który mimo łagodności niósł w sobie groźbę, była żoną Huberta i wiedziała o wszystkim i nie zamierzała stać z boku. Koniec tej historii jeszcze nie nadszedł, ale to, co wydarzyło się potem, zmieniło życie wszystkich zaangażowanych w sposób, którego nikt nie był w stanie przewidzieć, nawet sam Hubert. W miarę jak dni mijały, napięcie w ich relacji rosło z każdym nieodpowiedzianym pytaniem i każdym spojrzeniem pełnym niepewności. Hubert zaczął coraz bardziej się zamykać, jego dotychczasowa pewność siebie i spokój ustąpiły miejsca nerwowości i ciągłym wymówkom. Partnerka, choć zraniona i zdezorientowana, postanowiła dać mu szansę spróbować zrozumieć, co tak naprawdę działo się za kurtyną jego podwójnego życia. Pewnej nocy, kiedy miasto tonęło w deszczu i światełka latarni rozmywały się w kałużach, Hubert wreszcie zaczął opowiadać o przeszłości, o czasie, kiedy wszystko się zaczęło, o miłości, która miała być lekarstwem, a okazała się pułapką, o obietnicach, które nigdy nie zostały spełnione i o decyzjach, które ciążyły mu na sercu jak kamień. Ich rozmowy trwały godzinami, a każde słowo niosło ze sobą ciężar lat niewypowiedzianych słów i sekretów. Mimo bólu i zdrady pojawiały się też przebłyski nadziei, że może jest jeszcze szansa na odbudowanie tego, co zostało zniszczone, że miłość, choć skomplikowana i pełna cieni, może przetrwać nawet największe burze. W kolejne tygodnie pojawiły się listy, ukryte wiadomości i nieoczekiwane spotkania, które odsłaniały kolejne warstwy ich wspólnej historii. Okazało się, że Hubert nie tylko ukrywał drugi ślub, ale także Tajemnicze dziedzictwo rodzinne, które wiązało go z miejscem i ludźmi, o których dotąd nawet nie myślał. Partnerka z jednej strony była zszokowana, z drugiej coraz bardziej zafascynowana głębią jego życia i wewnętrzną walką między lojalnością a pragnieniem wolności. Ich miłość stała się grą pełną napięcia namiętności i nieustannego balansowania na krawędzi prawdy i kłamstwa. Każdy kolejny dzień był jak scena z filmu pełnego dramatyzmu, a oni sami jak aktorzy, którzy musieli odnaleźć się w nowej, nieznanej roli i chociaż świat zewnętrzny zdawał się ich oceniać i potępiać, oni zaczęli rozumieć, że ich historia to coś więcej niż zwykły romans, to opowieść o drugim człowieku, o błędach, który, które wszyscy popełniamy i o miłości, która nie zna prostych odpowiedzi ani łatwych rozwiązań. Ich związek zmienił się na zawsze. Ale czy to był koniec, czy dopiero początek czegoś nowego, tego jeszcze nie wiedzieli, ale jedno było pewne, żadna tajemnica, nawet ta najgłębsza, nie potrafi zniszczyć prawdziwego uczucia, jeśli jest prawdziwe. W miarę upływu czasu atmosfera między nimi gęstniała, a przeszłość Huberta zdawała się powoli wypełzać z cienia, by zdominować każdy ich wspólny moment. Nocą, gdy cisza stawała się niemal namacalna, słowa wypowiadane przez Huberta nabierały ciężaru i znaczenia, które wcześniej ukrywał. Opowiadał o kobiecie, której imię brzmiało jak echo dawnej epoki jego życia, o miłości zrodzonej w czasach, gdy jeszcze nie zdawał sobie sprawy z konsekwencji swoich decyzji, o obietnicach, które były jak kruche mosty między dwoma światami. Zaskakująco, to właśnie ona, nieznana partnerce, a przecież tak bliska mu osoba, miała stać się powodem, dla którego Hubert przez lata żył na krawędzi dwóch światów, rozdarty między pragnieniem wolności a odpowiedzialnością. Tajemnica ich ślubu, skrywana w cieniu, okazała się być bardziej złożona niż ktokolwiek mógł przypuszczać, bo nie była zwyczajnym aktem formalnym, lecz częścią większej układanki związanej z przeszłością jego rodziny, której sekrety miały sięgnąć znacznie dalej niż ich własne życie. Wraz z odsłanianiem kolejnych warstw tej historii, partnerka Huberta zaczęła dostrzegać, że ich relacja to nie tylko opowieść o zdradzie i tajemnicach, ale również o bolesnym procesie wybaczania i próbie odnalezienia siebie na nowo. Każdy gest, każde spojrzenie niosło ze sobą mieszankę tęsknoty, żalu i nieodpartej nadziei, a pomiędzy nimi zrodziła się niewypowiedziana nić porozumienia, która miała stać się fundamentem ich przyszłości. Jednak cień przeszłości nadal wisiał nad nimi niczym nieuchronna burza, a pojawiające się niespodziewanie listy i tajemnicze wiadomości potęgowały napięcie. Hubert musiał zmierzyć się nie tylko z demonami własnej przeszłości, ale również z konsekwencjami swoich wyborów, które coraz mocniej wpływały na życie jego i tych, których kochał. Czy uda im się przetrwać tę próbę i odnaleźć w chaosie prawdę, która pozwoli im zbudować coś nowego? Czy miłość, która zdawała się być skazana na zagładę, znajdzie w sobie siłę, by rozkwitnąć na nowo? Każdy dzień przynosił kolejne wyzwania, a ich związek stawał się nieustanną walką między tajemnicą a szczerością, między przeszłością a przyszłością. To, co zaczęło się jako szokująca prawda, przerodziło się w głęboką, niełatwą podróż przez emocje i ludzkie słabości, w której każdy krok mógł prowadzić zarówno do zguby, jak i odrodzenia. W tej historii nic nie było oczywiste, a granice między miłością a zdradą zatarły się na zawsze. W miarę jak kolejne dni przynosiły coraz więcej niespodziewanych odkryć, atmosfera między Hubertem a jego partnerką gęstniała od niewypowiedzianych słów i ukrytych emocji. Hubert, niegdyś tak pewny siebie i opanowany, teraz stawał się cieniem samego siebie, pełnym sprzeczności i niepokoju. Jego milczenie było jak niewidzialna ściana między nimi, a każde spotkanie pełne było napięcia, które niemal można było kroić nożem. Partnerka zaczęła dostrzegać, że Hubert nie tylko ukrywał przed nią prawdę, ale również walczył sam ze sobą zacięcie i bezwzględnie. Tajemnica drugiego małżeństwa nie była jedynie formalnym błędem czy niedopatrzeniem, lecz miała swoje korzenie w dawnych zobowiązaniach i obietnicach, które ciążyły na nim jak kajdany. Okazało się, że ta druga kobieta nie była przypadkową postacią z przeszłości, lecz kimś, kto miał ogromny wpływ na życie Huberta, zarówno emocjonalny, jak i prawny. Nieoczekiwane spotkania, tajemnicze wiadomości i ukryte dokumenty stały się elementami gry, której reguły znał tylko on sam. Partnerka, zraniona i zdezorientowana, zaczęła czuć, że ich związek przemienia się w pole bitwy, gdzie każdy gest mógł być pułapką, a każde słowo miało podwójne dno. Pomimo bólu, który przeżywała, nie potrafiła odejść. Coś trzymało ją przy nim jak niewidzialna nić, której nie potrafiła przerwać. W głębi duszy oboje zdawali sobie sprawę, że to, co ich łączyło, było bardziej skomplikowane niż zwykła miłość. To była opowieść o przebaczeniu, walce z własnymi demonami i próbie odnalezienia prawdy, która mogłaby ich ocalić. Hubert zaczął otwierać się powoli, dzieląc się fragmentami swojego życia, które wcześniej były zakazane i skrywane za murami milczenia.
Jego partnerka, choć pełna wątpliwości, zaczęła rozumieć, że prawdziwa miłość nie zawsze jest prosta i że czasem trzeba przejść przez burzę, by dotrzeć do spokoju. Jednak cieniem nad ich relacją wciąż wisiały nierozwiązane kwestie. Pytania o lojalność, prawdę i przyszłość, które zdawały się nie mieć odpowiedzi. Każde kolejne wyznanie, każde nowe odkrycie zmuszało ich do przewartościowania wszystkiego, co dotąd uważali za pewne. Ich historia stała się niekończącym się labiryntem, w którym każde wyjście prowadziło do kolejnego zakrętu, a miłość, choć narażona na nieustanne próby, wciąż trwała, niosąc ze sobą nadzieję na nowe początki. W miarę jak ich wspólna podróż zataczała coraz szersze kręgi, napięcie między Hubertem a jego partnerką zaczęło przybierać na sile, wywołując falę emocji, których oboje nie potrafili już kontrolować. Każde spotkanie było pełne niewypowiedzianych słów, a milczenie stawało się ciężarem nie do udźwignięcia. Hubert zdawał się rozdarty między potrzebą wyjawienia prawdy, a strachem przed konsekwencjami, które mogły zniszczyć wszystko, co budował przez lata. Jego partnerka z kolei walczyła z uczuciem zdrady, ale także z nieodpartą chęcią zrozumienia, dlaczego ich życie nagle zmieniło się w tę skomplikowaną sieć sekretów i kłamstw. Przez kolejne dni odkrywali kolejne tajemnice. Stare listy, rozmowy, zdjęcia, które rzucały nowe światło na ich relacje. W jednym z nich Hubert wyznał, że ta druga kobieta była nie tylko jego żoną na papierze, ale też kimś, kto miał wpływ na jego najważniejsze decyzje, a ich małżeństwo było częścią układu, który miała chronić pewne rodzinne dziedzictwo i zabezpieczać tajemnice sprzed lat. Partnerka zaczęła dostrzegać, że w tej historii nic nie jest przypadkowe, a każdy gest Huberta ma swoje znaczenie, które dopiero teraz zaczynała rozumieć. Wewnętrzna walka Huberta stawała się coraz bardziej widoczna. Jego oczy zdradzały zmęczenie i ból, a każde wyznanie było jak kamień zrzucony z serca, który jednak pozostawiał nowe rany. Partnerka, choć zraniona, zaczęła odnajdywać w sobie siłę, by spojrzeć na ich związek z innej perspektywy. Nie jako na zdradę, ale jako na trudną próbę, którą mogą przejść razem, jeśli tylko zdecydują się na szczerość i wybaczenie. Tymczasem życie zewnętrzne nie dawało im chwili wytchnienia. Plotki zaczęły krążyć, media zaczęły się interesować sprawą, a znajomi zaczęli pytać o zmiany, które zauważyli. Ta presja z zewnątrz jeszcze bardziej komplikowała ich sytuację, zmuszając do konfrontacji z własnymi uczuciami i wyborami. W tym chaosie Hubert i jego partnerka zaczęli szukać wspólnych punktów, momentów, które mogłyby stać się fundamentem nowego początku.
I choć droga przed nimi była pełna przeszkód i niepewności, oboje wiedzieli, że prawdziwa miłość nigdy nie jest prosta ani łatwa. Czasem musi przejść przez ogień, by stać się silniejsza, a ich historia była właśnie takim ogniem, który miał przetestować ich uczucia do granic możliwości. Historia Huberta Urbańskiego i jego miłości to nie tylko opowieść o sekretach i niespodziewanych zwrotach losu, ale przede wszystkim o ludzkich emocjach, które potrafią zaskoczyć nawet nas samych. To historia o zmaganiu się z przeszłością, o walce między obowiązkiem a pragnieniem wolności, o trudzie wybaczenia i nadziei na nowy początek. Każdy krok tej niezwykłej podróży pokazuje, że miłość to nie tylko szczęście, ale też ból, tajemnice i nieustanna walka o prawdę. Jeśli chcesz poznać dalsze losy tej fascynującej historii, zgłębić kolejne jej tajemnice i emocje, które kryją się za każdym wyznaniem, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Tylko tutaj odkryjesz wszystkie szczegóły i będziesz mógł śledzić rozwój wydarzeń na bieżąco. Nie przegap żadnego odcinka, kliknij subskrybuj i dołącz do naszej społeczności, która nie boi się zagłębiać w najgłębsze sekrety ludzkich serc. Dziękujemy, że jesteś z nami i czekamy na Ciebie w kolejnych odcinkach pełnych emocji, prawdy i niespodzianek.